Witam w kolejnym odcinku cyklu poświęconego rozgrywkom o Mistrzostwo Polski. Ostatnio przyjrzeliśmy się temu, co wydarzyło się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. W tym materiale prześledzimy kolejny sezon, sprawdzimy, jak zmienił się system rozgrywek i która drużyna świętowała końcowy sukces. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym w turnieju finałowym o końcowy triumf walczyło po jednym zespole z każdego z pięciu okręgów piłkarskich w Polsce. W kolejnym sezonie jedną z kluczowych zmian było powstanie trzech nowych związków: Górnośląskiego, Wileńskiego i Lubelskiego. W trakcie walnego zgromadzenia P Z P N, które odbyło się dwudziestego szóstego lutego, zatwierdzono nowy system rozgrywek. Zakładał on podział kraju na dwie grupy: północną i południową w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim oraz wschodnią i zachodnią w kolejnym roku. W skład grupy północnej wchodził okręg warszawski, łódzki, poznański i wileński. Do grupy południowej należały związki lwowski, krakowski, lubelski i górnośląski. W pierwszej fazie każdy z okręgów wyłonić miał zespół, który znajdzie się w rozgrywkach ogólnopolskich. Następnie obie grupy rozgrywały między sobą spotkania w systemie mecz i rewanż. Po rozegraniu sześciu kolejek zwycięzca każdej z grup kwalifikował się do finałowego dwumeczu, którego zwycięzca zostawał mistrzem kraju. Zobaczmy teraz, jak wyglądały zmagania w poszczególnych okręgach. Na początek skupmy się na tych, które przystąpiły do rozgrywek w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. W okręgu wileńskim o mistrzostwo rywalizowały trzy drużyny: Strzelec Wilno, Wileński Akademicki Związek Sportowy i Wojskowy Klub Sportowy Wilno. Faworytem do zwycięstwa był Strzelec, uchodzący za najsilniejszy zespół w regionie. Drużyna nie zawiodła oczekiwań i pewnie zwyciężyła, zdobywając siedem punktów, dwukrotnie pokonując A Z S oraz remisując i wygrywając z Wojskowym Klubem. Drugie miejsce zajął A Z S, który zgromadził trzy punkty. Zremisował i wygrał z W K S-em. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Górny Śląsk został włączony do granic Polski. Wiele niemieckich klubów zostało rozwiązanych, a w ich miejsce zaczęły powstawać polskie drużyny. W mistrzostwach rywalizowało sześć klubów. Były to Gwiazda Bogucice, Zgoda Brzeziny Śląskie, Strzała Ruda, Iskra Laura Huta, Pogoń Katowice i Ruch Wielkie Hajduki. To ten ostatni, znany obecnie jako Ruch Chorzów, zwyciężył w rozgrywkach, zdobywając siedemnaście punktów i wyprzedzając drugą Pogoń Katowice o dwa oczka. W okręgu lubelskim o mistrzostwo związku walczyły cztery drużyny: Makabi Równe, W K S Lublin, W K S Halerczyk Równe i W K S Chełm. Walka o końcowe zwycięstwo była niezwykle zażarta między Wojskowym Klubem z Lublina a Halerczykiem z Równego. Oba kluby zgromadziły na swoim koncie po dziesięć punktów, a o mistrzostwie zdecydował bilans bramkowy.
Aż trzy spotkania rozegrane w tym okręgu zostały przerwane i nie udało się ich dokończyć. Mecz drużyn z Lublina i Chełma przerwano po czterdziestu pięciu minutach z powodu deszczu. Do dziwnych sytuacji doszło w spotkaniach drużyn z Równego oraz wojskowych z Lublina i Halerczyka. Pierwsze z nich zakończyło się w drugiej połowie, po tym jak dwóch zawodników ukarano dziesięciominutowym wykluczeniem za agresywne zachowanie. W proteście przeciwko tej decyzji drużyna Makabi opuściła boisko. W spotkaniu drużyn z Lublina i Halerczyka mecz przerwano jeszcze w pierwszej połowie. Ekipa z Lublina w trzydziestej ósmej minucie zdobyła bramkę na trzy do zera, a rywale odmówili dalszej gry. Decyzją Lubelskiego Związku drużynie wojskowych z Lublina przyznano walkower. O tytuł mistrza w okręgu lwowskim rywalizowało pięć drużyn: Pogoń Lwów, Polonia Przemyśl, Czarni Lwów, Rewera Stanisławów oraz Lechia Lwów. Faworytem była broniąca tytułu Pogoń. Pogończycy w drodze po zwycięstwo wygrali między innymi cztery do dwóch z Czarnymi Lwów, rozgromili Rewerę Stanisławów siedem zero i rozbili Lechię dziewięć zero. Fazę okręgową zakończyli z kompletem punktów i kapitalnym bilansem bramkowym. Strzelili aż pięćdziesiąt cztery gole, tracąc przy tym tylko cztery. Drugie miejsce zajęli Czarni Lwów z dorobkiem dziesięciu punktów, a tuż za nimi uplasowała się Lechia z dwoma punktami mniej. Czwarte miejsce przypadło Polonii z dorobkiem sześciu punktów, a stawkę zamykała Rewera. Drużyna ze Stanisławowa przegrała wszystkie swoje mecze ligowe, ale w towarzyskim spotkaniu sprawiła sensację, pokonując Pogoń Lwów cztery do trzech. W okręgu łódzkim do rozgrywek o tytuł mistrza przystąpiły cztery drużyny z Łodzi. Były to Union Łódź, Klub Turystów, Łódzkie Towarzystwo Sportowo-Gimnastyczne oraz obrońca tytułu Ł K S. Faworytem do zwycięstwa była oczywiście drużyna Łódzkiego Klubu Sportowego. Ubiegłoroczny mistrz nie zawiódł oczekiwań i w tym roku powtórzył sukces. Wygrał wszystkie z sześciu spotkań i zakończył rozgrywki z kompletem punktów i imponującym bilansem bramkowym. Do rozgrywek przystąpiły trzy poznańskie kluby: Warta, Pogoń i Unia oraz trzy drużyny spoza miasta: Sokół Toruń, Stella Gniezno i Ostrovia Ostrów Wielkopolski. Warta jako obrońca tytułu nie zawiodła i pewnie powtórzyła sukces z poprzedniego sezonu. Wygrała dziewięć z dziesięciu spotkań i raz zanotowała remis. Zgromadziła na swoim koncie dziewiętnaście punktów, strzelając czterdzieści sześć goli i tracąc szesnaście. Drugie miejsce zajęła Pogoń z czternastoma punktami, a trzecie przypadło Sokołowi Toruń, który zdobył o jeden punkt mniej. Pozostałe miejsca przypadły odpowiednio Unii, Ostrovii i Stelli. O tytuł najlepszej drużyny w okręgu rywalizowało ze sobą pięć klubów ze stolicy. Były to mistrz ubiegłego sezonu, czyli Polonia, Warszawianka, Akademicki Związek Sportowy, Korona i Wojskowy Klub Sportowy, znany dziś jako Legia. Polonia znów nie miała sobie równych. Z dorobkiem piętnastu punktów obroniła tytuł i awansowała do rozgrywek ogólnopolskich. Jedynym klubem, któremu udało się urwać punkty Polonii, byli Wojskowi. Jedno ze spotkań tych drużyn zakończyło się remisem jeden do jednego.
Drugie miejsce zajęła Warszawianka z dziewięcioma punktami, a trzecie Korona, tracąc do niej tylko jedno oczko. Wojskowy Klub i A Z S zdobyły po cztery punkty, lecz dzięki lepszemu bilansowi bramek wyżej uplasowali się ci drudzy. W krakowskim okręgu do walki o zwycięstwo przystąpiło sześć zespołów. Wśród nich znalazła się broniąca tytułu Cracovia, a obok niej Wisła Kraków, Bielsko-Bialskie Towarzystwo Sportowe Włókniarz, Jutrzenka Kraków, Szturm Bielsko oraz Makabi Kraków. Na półmetku liderem była Wisła Kraków, wyprzedzająca Cracovię o punkt. Sensacją była porażka Pasów w spotkaniu z Makabi. W meczu Cracovii i Białej Gwiazdy padł remis jeden do jednego. W drugiej części rozgrywek Cracovia nadal miała wszystko w swoich rękach. Musiała tylko wygrać wszystkie pozostałe spotkania. A w tym mecz ze swoim największym rywalem, Wisłą. Drużyny stanęły naprzeciwko siebie dwudziestego piątego lipca. Do przerwy jednak widzowie nie zobaczyli bramek i na tablicy widniał wynik zero zero. W pięćdziesiątej minucie po asyście Stycznia bramkę dla Pasów zdobył Chruściński. piętnaście minut później było już dwa do zera dzięki bramce zdobytej przez Adama Koguta. Radość Cracovii trwała krótko, bo zaledwie dwie minuty później Kowalski zdobył bramkę kontaktową dla Wisły po rzucie rożnym. Kolejnych bramek w tym meczu widzowie już nie zobaczyli, chociaż Biała Gwiazda odważnie atakowała i starała się wyrównać. W ostatniej kolejce Cracovia mierzyła się z Makabi, a Wisła z Bielskim Włókniarzem. Pasy pewnie pokonały swojego rywala osiem do jednego, natomiast Biała Gwiazda zremisowała jeden do jednego. Dzięki tym wynikom Cracovia po raz drugi z rzędu awansowała do rozgrywek ogólnopolskich. Po zakończeniu rozgrywek okręgowych poznaliśmy zespoły, które wezmą udział w turnieju ogólnopolskim oraz terminy spotkań. P Z P N zgodził się na pewne odstępstwa od pierwotnego terminarza. Jeśli kluby chciały zmienić termin, musiały powiadomić związek co najmniej osiem dni przed wybraną datą. W grupie północnej zagrały Polonia Warszawa, L K S Łódź, Warta Poznań i Strzelec Wilno. Natomiast w południowej znalazły się Cracovia, Pogoń Lwów, Ruch Wielkie Hajduki i W K S Lublin. Przewidywano, że o zwycięstwo w grupie północnej powalczą L K S, Warta i Polonia. Drużyna Strzelca Wilno miała pełnić rolę dostarczyciela punktów. W pierwszej serii spotkań warszawska drużyna wybrała się do Łodzi, aby zmierzyć się tam z L K S-em. Stołeczna prasa podchodziła do łódzkiej drużyny lekceważąco i nie przewidywano wyniku innego niż wygrana Polonii. Spotkanie mocno zaskoczyło tych, którzy w to wierzyli. L K S zagrał wyjątkowo dobrze i pewnie pokonał rywala aż trzy do zera. Natomiast poznańska Warta podejmowała u siebie gości z Wilna. Przebieg spotkania, jak i wynik nikogo nie zdziwił. Gospodarze od samego początku przeważali i pewnie pokonali rywala dziewięć do dwóch. Ciekawostką było to, że wyznaczony sędzia nie stawił się na spotkaniu, więc drużyny musiały wspólnie ustalić zastępstwo. W drugiej kolejce w Poznaniu gościła ekipa L K S-u. Do trzydziestej piątej minuty utrzymywał się bezbramkowy remis, ale wtedy to Przybysz otworzył wynik spotkania i Warta prowadziła jeden do zera. Po przerwie bramki dołożyli Staliński i Niziński, a wynik na trzy jeden ustalił Kubik, zdobywając piękną bramkę z rzutu wolnego.
W Wilnie natomiast spotkały się naprzeciw siebie drużyny Strzelca i warszawskiej Polonii. Stołeczna drużyna po raz kolejny nie zachwyciła i przegrała swoje spotkanie, co było wielką sensacją. Do przerwy klub z Wilna prowadził aż trzy do zera. W drugiej połowie Polonia starała się odrobić straty, jednak zdołała wbić rywalom jedynie dwie bramki i musiała wrócić do domu bez punktów. ósmego września wileński Strzelec zawitał do Łodzi, aby zmierzyć się z tamtejszym klubem. Ł K S nie dał tego dnia szans rywalowi i wygrał swoje spotkanie aż siedem do zera. Choć do przerwy prowadzenie to było bardzo skromne, bo zaledwie jednobramkowe. Warto dodać, że pięcioma trafieniami w tym spotkaniu popisał się Zygmunt Lange. Zaledwie dwa dni później, bo dziesiątego września, Strzelec Wilno gościł w Warszawie. Polonii bardzo zależało na zwycięstwie i zemszczeniu się za wynik z poprzedniego spotkania. Tym razem stołeczna drużyna stanęła na wysokości zadania, wygrywając z gośćmi siedem do zera. Drugim spotkaniem tej grupy, rozgrywanym tego samego dnia, był mecz w Łodzi pomiędzy Ł K S-em a poznańską Wartą. Obie ekipy przed spotkaniem miały na swoim koncie po cztery punkty, choć łódzka drużyna rozegrała o jedno spotkanie więcej. Wiadome było już to, że to te dwie ekipy będą prawdopodobnie walczyły o zwycięstwo w tej grupie. Spotkanie to cieszyło się wielką popularnością wśród kibiców, którzy za wejściówki płacili nawet trzykrotnie więcej niż nominalna cena biletu. Mecz rozpoczął się od sporej przewagi gospodarzy. W szóstej minucie sędzia podyktował rzut karny dla Ł K S-u, do którego podszedł Lange. Niestety dla siebie i kolegów z drużyny spudłował i wynik nie uległ zmianie. Po kwadransie gry pierwszej połowy do głosu doszła w końcu Warta. W dziewiętnastej minucie za sprawą bramki zdobytej przez Przybysza wyszła na prowadzenie. Do końca spotkania wynik nie uległ zmianie, chociaż Ł K S miał wielką przewagę. Łodzianie byli tego dnia wyjątkowo nieskuteczni. Dzięki temu wynikowi poznańska drużyna znacząco przybliżyła się do zwycięstwa. Tydzień później do Warszawy przyjechała ekipa Warty, a Ł K S wybrał się do Wilna. Poznaniacy przez pierwsze trzydzieści minut spotkania byli zdominowani przez gospodarzy i tylko ze względu na nieskuteczność zawodników Polonii na tablicy widniał wynik zero zero. Jeszcze przed przerwą jeden z indywidualnych ataków zawodnika Warty zmusił rywala do błędu i poznaniacy wyszli na prowadzenie. Ale kilka minut później dzięki trafieniu Grabowskiego znowu mieliśmy remis. Początek drugiej połowy przypominał pierwszą odsłonę spotkania. Niestety dla Polonii w siedemdziesiątej minucie Staliński popisał się kapitalną akcją i Warta ponownie wyszła na prowadzenie, co podcięło skrzydła warszawiakom. W efekcie tego Staliński zdobył swojego drugiego gola i ustalił wynik spotkania na trzy do jednego. Aby zachować szansę na zwycięstwo w grupie, Ł K S musiał wygrać swoje spotkanie. Łodzianie pokonali drużynę z Wilna cztery do dwóch i nie pozwolili odskoczyć rywalom, zachowując dwupunktową stratę do lidera. Do końca rywalizacji w grupie północnej pozostały tylko trzy spotkania. Pierwszym z nich był mecz pomiędzy Polonią i Ł K S-em, który odbywał się w Warszawie. Polonia nie miała już szans na awans, a Ł K S po raz kolejny musiał wygrać, żeby móc jeszcze marzyć o zagraniu w wielkim finale.
Do przerwy utrzymywał się bezbramkowy remis, choć szansę na objęcie prowadzenia miała Polonia, ale rzutu karnego nie wykorzystał Grabowski. Po przerwie widzowie obejrzeli aż pięć trafień, a mecz zakończył się wynikiem trzy do dwóch i to gospodarze cieszyli się ze zwycięstwa. Tym samym wiadome było już, że w finale zagra zespół z Poznania. W drugim poznaniacy wybrali się do Wilna. Warta spotkanie ze Strzelcem potraktowała z dużym przymrużeniem oka. Na mecz pojechali między innymi bez podstawowego bramkarza, Prymki czy Nizińskiego. Mimo to pokonali gospodarzy cztery do dwóch, zdobywając kolejne dwa punkty. Ostatnim nierozstrzygniętym spotkaniem tej grupy był mecz Warty z Polonią w Poznaniu. Mecz nie miał już większego znaczenia, ponieważ kwestia zwycięstwa w grupie została już przesądzona. Natomiast przy odpowiednio wysokim zwycięstwie drużyna Polonii miała jeszcze szansę na zajęcie drugiego miejsca w grupie i wyprzedzenie Ł K S-u. Warta wygrała ten mecz trzy do zera, a hat-trickiem popisał się Einbacher. Tabela grupy północnej prezentowała się następująco. Na czele Warta z dwunastoma punktami, drugie miejsce zajęła ekipa z Łodzi, zdobywając sześć punktów, na trzecim znalazła się Polonia mająca cztery oczka, a stawkę z dwoma punktami zamykał Strzelec Wilno. Zmagania w tej grupie rozpoczęły się od dwóch spotkań pomiędzy drużyną z Krakowa i mistrzem Górnego Śląska. Pierwsze z nich odbyło się w Wielkich Hajdukach. Początek tego meczu był zaskakujący, ponieważ to Ruch wyszedł na prowadzenie po wykorzystanym rzucie karnym. Wynik ten nie utrzymał się długo, bo po zaledwie kilku minutach Chruściński wyrównał, a w dwudziestej trzeciej minucie kolejną bramkę dla Pasów zdobył Szperling. Do przerwy za sprawą drugiego trafienia Chruścińskiego na tablicy widniał wynik trzy do jednego. Po przerwie dominacja Cracovii była jeszcze większa. Drużyna Pasów strzeliła pięć bramek, a mecz zakończył się zwycięstwem gości osiem do dwóch. Wspomniany już przeze mnie Zygmunt Chruściński popisał się w tym spotkaniu zdobyciem aż czterech goli. Rewanżowe spotkanie rozegrano dwa dni później w Królewskiej Hucie, a w roli gospodarza występowała ekipa z Krakowa. Podobnie jak w dniu poprzednim wygrała Cracovia, tym razem siedem zero. Po dwie bramki w tym meczu zdobyli Kogut i Styczeń, a po jednym trafieniu dołożyli Chruściński, Mielech i Szperling. Dwa tygodnie później Cracovia ponownie rozegrała dwumecz w przeciągu dwóch dni. Tym razem ich rywalem była drużyna z Lublina. Pierwsze z tych spotkań zakończyło się kolejnym już zwycięstwem krakowskiej drużyny. Pasy strzeliły w tym meczu siedem goli, a Lublin zdołał odpowiedzieć tylko raz dzięki honorowemu trafieniu Kitrysa. Po stronie Cracovii na listę strzelców wpisali się Chruściński, Rejman i Kogut, zdobywając po dwa gole, oraz Szperling z jednym trafieniem. Dzień później obie drużyny stanęły naprzeciw siebie ponownie. Do przerwy zespół z Lublina świetnie się bronił i Cracovia prowadziła zaledwie jeden do zera po samobójczym trafieniu. Po przerwie jednak mistrzowie Polski zdominowali rywala i zdobyli kolejnych pięć bramek. Po dwie strzelili Chruściński i Gintel, a jedną dołożył Kogut.
dwudziestego sierpnia w swoim pierwszym meczu w tej fazie rozgrywek wzięła udział Pogoń Lwów. Spotkanie rozegrane we Lwowie było prawdziwym pokazem siły. Pogoń rozgromiła Ruch aż dwanaście do zera. Na listę strzelców aż sześciokrotnie wpisał się Wacław Kuchar, pięciokrotnie Mieczysław Bacz, a jedno trafienie dołożył Józef Garbień. Tydzień później nastał dzień, na który czekało wielu piłkarskich kibiców w Polsce. Pierwsze spotkanie pomiędzy Cracovią i Pogonią. Oba zespoły spotkały się we Lwowie i wiadomo było, że od tego spotkania zależał będzie układ końcowej tabeli. Krakowska ekipa miała za sobą już cztery mecze, a dla Pogoni było to dopiero drugie starcie w tej fazie turnieju. Przed meczem spekulowano, że w przypadku zwycięstwa Pogoni Cracovia może nie dać już rady wyprzedzić rywala ze względu na gorszy bilans bramkowy. Ekipa ze wschodu Polski z wyjątkową łatwością wbiła Ruchowi dwanaście bramek, nie tracąc przy tym żadnego gola. A do rozegrania miała przecież jeszcze spotkanie rewanżowe z ekipą z Górnego Śląska i dwa mecze z zespołem z Lublina. Cracovia zaczęła dosyć nerwowo, ale po kilku minutach zaczęła odzyskiwać spokój. Pierwsze dwadzieścia pięć minut to naprzemienne ataki, które nie przynosiły bramkowego rozstrzygnięcia. Przełom nastąpił w dwudziestej siódmej minucie. Po błędzie Popiela piłkę do pustej bramki wpakował Bacz i na tablicy pojawił się wynik jeden do zera. Siedem minut później kibice oglądali już bramkę wyrównującą. Po znakomitym dośrodkowaniu Mielecha piłkę w siatce umieścił Chruściński. W czterdziestej minucie ze względu na uraz z boiska musiał zejść Mielech i Cracovia kończyła pierwszą i rozpoczynała drugą połowę osłabiona. W czterdziestej dziewiątej minucie Pogoń po raz kolejny wyszła na prowadzenie. Po stracie drugiego gola Cracovia znacznie osłabła, a gospodarze zwiększyli swoją przewagę. Efektem tego była kolejna bramka zdobyta przez Bacza. Po dośrodkowaniu Słoneckiego piłka minęła Kuchara i jednego z obrońców gości, a napastnik Pogoni popisał się pewnym i celnym strzałem. W siedemdziesiątej szóstej minucie nadzieję na korzystny wynik dla mistrza Polski przywraca gol strzelony przez Reymana. W ostatniej minucie spotkania szansę na wyrównanie z rzutu rożnego miała Cracovia, ale strzał Mielecha nieznacznie minął słupek bramki rywala. Dzięki zwycięstwu trzy do dwóch to Pogoń miała teraz większe szanse na awans do wielkiego finału. Musiała jedynie utrzymać swoją dobrą dyspozycję strzelecką w pozostałych spotkaniach. Cracovia, czekając na rewanż, mogła jedynie obserwować poczynania rywala. drugiego i trzeciego września rozegrane zostały dwa spotkania pomiędzy Pogonią a drużyną z Lublina. Oba starcia gładko wygrał zespół z Lwowa. Pierwsze z nich zakończyło się wynikiem cztery zero, natomiast w drugim Pogoń wbiła rywalom aż jedenaście bramek, zachowując przy tym czyste konto. Przed rewanżową potyczką dwóch faworytów do zwycięstwa w grupie południowej wiadomo było, że Cracovia musi wygrać swoje spotkanie wysoko i liczyć na to, że mistrz Górnego Śląska postawi się rywalom i nie pozwoli wbić sobie zbyt wielu bramek.
Spotkanie rozegrane zostało dziesiątego września w Krakowie. Na trybunach zasiadło prawie dziesięć tysięcy kibiców. Niesiona dopingiem swoich kibiców Cracovia szybko uzyskała prowadzenie. Kilka minut później po świetnym dośrodkowaniu Synowca Rejman zdobył drugą bramkę, a gospodarze prowadzili dwa do zera. W drugiej połowie zespół Pogoni doszedł w końcu do głosu i Kuchar strzelił bramkę kontaktową. Końcówka spotkania należała jednak do gospodarzy. W osiemdziesiątej trzeciej minucie po ręce w polu karnym gości karnego na gola zamienił Gintel, a pięć minut później wynik spotkania na cztery jeden ustalił Chruściński. Dzięki temu wynikowi Cracovia wyprzedziła Pogoń o dwa punkty. Nikt jednak nie zakładał, że w ostatnim spotkaniu Ruch zdoła zdobyć jakikolwiek punkt i kluczowe było tylko to, ile bramek strzelą zawodnicy z Lwowa. W meczu Pogoni z Ruchem do przerwy po bramkach Bacza i Garbienia prowadził zespół ze wschodu Polski. Wynik ten jednak nie zapewniał im zwycięstwa w grupie. W drugiej połowie kolejne trafienie dołożył Bacz. Ostatni kwadrans spotkania to jednak popis Wacława Kuchara, który zdobył hat-tricka i poprowadził swój zespół do zwycięstwa w grupie południowej. piętnastego października w Poznaniu odbyło się pierwsze finałowe spotkanie. Pierwsza część meczu nie zachwyciła. Pomimo kilku groźnych sytuacji zakończyła się bezbramkowym remisem. Kilka minut po rozpoczęciu drugiej połowy bramkę dla gości strzelił Mieczysław Bacz. Od tej pory Pogoń cofnęła się i broniła wyniku, a Warta próbowała wyrównać. W siedemdziesiątej minucie Stalińskiemu udało się umieścić piłkę w bramce i znowu mieliśmy remis. W końcowych minutach spotkania wynik nie uległ już zmianie i sprawy tytułu miały rozstrzygnąć się we Lwowie. Decydujący o Mistrzostwie Polski mecz rozegrano dwudziestego drugiego października. Wydarzenie cieszyło się ogromną popularnością i zgromadziło kilka tysięcy obserwatorów. Pierwsze minuty przyniosły naprzemienne ataki obu zespołów, ale żaden z nich nie zakończył się bramką. W trzydziestej ósmej minucie skutecznym strzałem popisał się Przybysz i goście objęli prowadzenie. Kilka minut po gwizdku rozpoczynającym drugą połowę goście prowadzili już dwa do zera. Podanie Stalińskiego na gola zamienił Prymka. Wynik ten nie utrzymał się długo, bo już minutę później Pogoń zdobyła gola kontaktowego po strzale Kuchara. Po tej bramce gospodarze zaczęli powoli przejmować inicjatywę. W siedemdziesiątej piątej minucie dwójkowa akcja Kuchara i Bacza przyniosła wyrównanie i na kwadrans przed końcem sprawa mistrzostwa znowu była otwarta. Dziewięć minut później Bacz podał do Kuchara, a ten strzałem z dwudziestu metrów umieścił piłkę w siatce. Na tablicy widniał wynik trzy do dwóch i to Pogoń była bliżej zwycięstwa. Zaledwie minutę później Słonecki zagrał piłkę w kierunku napastnika gospodarzy, a ten zdobył swojego trzeciego gola. Do końca spotkania zostało zaledwie pięć minut, a sprawa mistrzostwa wydawała się rozstrzygnięta. Co prawda Wartę stać było jeszcze na zdobycie kontaktowego gola, ale na nic więcej nie wystarczyło jej już czasu. Pogoń, która rok temu zajęła dopiero czwarte miejsce, tym razem mogła cieszyć się z tytułu najlepszej drużyny w kraju.
Wspomniałem już wcześniej o spotkaniach przerwanych z powodu złej pogody lub drużyn, które odmawiały kontynuowania gry. Zdarzało się również, że spotkania nie mogły zostać dokończone z powodu braku piłek. W trakcie rozgrywek okręgowych pomiędzy Unią Poznań a Ostrowią Ostrów Wielkopolski pękły obie piłki, które przygotowane były na to spotkanie. Niestety nie udało się znaleźć nowych i zdecydowano się zakończyć spotkanie po rozegraniu zaledwie czterdziestu pięciu minut. Królem strzelców Mistrzostw Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku został Wacław Kuchar. Napastnik Pogoni występował nie tylko na boiskach piłkarskich, ale również na lodowiskach hokejowych. Święcił on też sukcesy w zawodach lekkoatletycznych. Zdobywał tytuł mistrza Polski w biegu na czterysta metrów przez płotki oraz dziesięcioboju. Znalazł się również w kadrze olimpijskiej na igrzyska w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Jednak ze względu na wojnę z bolszewikami Polska nie wystawiła tam swojej reprezentacji. Ze względu na system rozgrywek, który obowiązywał od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, brązowy medal Mistrzostw Polski przypadł w udziale dwóm ekipom. Były to drużyny, które zajęły drugie miejsca w grupach południowej i północnej, a więc Cracovia i Ł K S. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i wpadnij na kolejne filmy. Tu historia futbolu ożywa.